powstaje Rzeszowskie Centrum Komunikacyjne, które ma zostać ukończone w 2025 roku. Jednak zanim opiszę zakres inwestycji, chciałbym poświęcić chwilę na historię Rzeszowskiego dworca. Rzeszów jest średnim miastem na terenie Królestwa Galicji i Lodomerii, które było jednym z krajów koronnych Cesarstwa Austriackiego. Budowa linii kolejowej na terenie Galicji była rozważana od samego początku rozwoju żelaznej linii kolejowej. Królestwo Galicji i Lodomerii było bogate w surowce mineralne, które można byłoby przewozić koleją. Również miała być strategicznym punktem w trakcie konfliktu zbrojnego z graniczącą Rosją. Kolej Galicyjska imienia Karola Ludwika powstała na przełomie lat 50. i 60. XIX wieku. Łączyła ze sobą dwa główne miasta galicyjskie. Kraków oraz Lwów. Rzeszów, jako wówczas mało znaczące miasto, znajdowało się w połowie drogi planowanej linii kolejowej. Początkowo budowę dworca kolejowego wyznaczono w miejscowości Zaczernie, zlokalizowanej na północ od Rzeszowa. Tak znacząca odległość dworca od miasta mogła znacząco wpłynąć na jego rozwój. Za zmianą lokalizacji dworca wstawili się mieszkańcy Rzeszowa, z czego większość to była miejscowa elita. Mieszkańcy okazali się na tyle zdeterminowani w swoim celu, że zaproponowali poniesienie części kosztów wynikających ze zmiany trasy na korzyść miasta. Stanowczość obywateli Rzeszowa popłaciła się, bowiem dworzec stanął co prawda nie w samym Rzeszowie, lecz w pobliskiej miejscowości Ruska Wieś. W 1858 roku ukończono linię kolejową łączącą Dębice z Rzeszowem, zaś budowę dworca. Ukończono w 1860 roku. Był to dwupiętrowy gmach na planie prostokąta z częścią środkową, wyróżniającą się dwuspadowym dachem. Niewiele informacji zachowało się na temat wyglądu pierworodnego dworca. W latach 1889-90 budynek dworca postanowiono rozbudować. Architektura dworca nawiązywała do wczesno renesansowego stylu florenckiego. Wzdłuż fasady poprowadzono gzyms, który oddzielał wizualnie kondygnację budynku. Na dolnej części ścian zastosowano boniowanie, zaś górna część posiadała gładki tynk. Parter dworca posiadał okna łukowe ozdobione boniowaniem w kształcie arkad. Ten zabieg nadał budynkowi renesansowego charakteru. Okna na piętrze miały kształt prostokąta ze skromną dekoracją w postaci pasków oraz gzymsem podokiennym. Gmach posiadał dwie parterowe przybudówki, nieco cofnięte w stosunku do głównego budynku. Plany z przebudową dworca miały związek z poprowadzeniem nowej linii przez Rzeszów. Początkowo miasto starało się o połączenie kolejowe z Królestwem Polskim. Trasa miała połączyć Rzeszów z nadbrzeziem koło Sandomierza. Jednak tę trasę ostatecznie poprowadzono przez Dębicę. Koszty budowy linii przez Rzeszów okazały się zbyt duże. W 1889 roku podjęto budowę linii kolejowej do Jasła za sprawą odkrytych w okolicy złóż ropy naftowej. Następna rozbudowa dworca miała miejsce na początku XX wieku. Prace budowlane obejmowały stworzenie nowego skrzydła oraz przebudowę holu głównego. Środkowa część budynku została wyróżniona za sprawą portalu, który przypominał bramę wjazdową. Na górnej kondygnacji powstały trzy okna formujące się w niepełny łuk. Nad nimi pojawiła się płaskorzeźba, przedstawiająca symbol kolei, czym było uskrzydlone koło, oraz po bokach dwa płaskorzeźby herbów. Zwieńczeniem całości były dwie pseudowierze, pomiędzy którymi umieszczono naczółek z datą przebudowy dworca. XX wiek nie był łaskawy dla Rzeszowskiego dworca. Podczas I wojny światowej dworzec został spalony przez wojska rosyjskie. Podczas II wojny światowej dworzec dwukrotnie zbombardowano. Po zniszczeniach budynek dworca odbudowano, odtwarzając jego poprzedni wygląd. W latach 60. XX wieku zmieniono całkowicie charakter dworca, przekształcając go w budynek modernistyczny. Usunięto liczne dekoracje i detale architektoniczne. Półokrągły kształt otworów okiennych i drzwiowych zastąpiono prostokątnymi. Elewacja budynku została pokryta płytami kamiennymi. Ostatni remont dworca przeprowadzono w 2008 roku. Polegał na zmodernizowaniu wnętrz oraz dodano nowe detale na elewacji, które miały nawiązywać do wcześniejszego wyglądu dworca. Jednak zabiegi te oceniono na dość kontrowersyjne. W 2018 roku rozpoczęły się prace remontowe, w skład którego wchodziły renowacja peronów, które zostały podwyższone oraz poszerzone. Na stacji zamontowano nowe wiaty. Wejście na peron odbywa się przez przejście podziemne, które łączy plac dworcowy z ulicą Kochanowskiego. Jednak remont ten nie objął budynku dworca oraz placu dworcowego. Kompleksowa modernizacja dworca wraz z placem rozpoczęła się w 2022 roku. W ramach tej inwestycji powstał podziemny parking na ponad 100 miejsc. Plac dworcowy posiada nową nawierzchnię z granitowej kostki. Na placu powstała mała fontanna oraz ławki wraz z posadzoną roślinnością. Z placu również można dostać się do podziemnego parkingu. W ramach inwestycji przebudowano ulice Grodgera i Plac Kilińskiego. Zostało wybudowane rondo na skrzyżowaniu ulicy Asnyka i Grodgera. Przebudowano również pętlę autobusową przy ulicy Bardowskiego. Za tę inwestycję odpowiedzialne było Miasto Rzeszów. Prace związane z tym etapem zakończyły się na początku tego roku. Natomiast przebudowa budynku dworca to inwestycja polskich kolei państwowych. Przebudowa dworca miała zakończyć się wraz z budową poprzednich etapów inwestycji, jednak za sprawą komplikacji związanych z konstrukcją budynku, prace budowlane przeciągną się do minimum połowy. 2025 roku. Budynek ma odzyskać modernistyczny wygląd z lat 60. XX wieku. Usunięte zostaną łuki nad wejściem głównym oraz górna Atyka, która nieudolnie nawiązywała do wyglądu budynku z lat przedwojennych. Stolarka okienna oraz drzwiowa będzie nawiązywać wyglądem również do budynku modernistycznego sprzed lat. Elewacja zostanie wykonana z granitu i piaskowca. Środek budynku również przejdzie przebudowę. Podczas prac remontowych odkryto modernistyczną kamienną mozaikę. Dzieło ma przejść renowację i na stałe zdobić wnętrze Rzeszowskiego dworca. We wschodniej części holu pojawią się kasy biletowe, resztę części parteru zajmą lokale usługowo-handlowe. Na piętrze dworca miejsce przeznaczone będzie pod biura oraz posterunek Straży Ochrony Kolei. Choć dworce kolejowe nie pełnią już tak znaczącej roli w rozwoju miast, to nadal są istotnym miejscem oraz wizytówką każdego miasta. Podobną rolę pełni plac przydworcowy. Dawniej place dworcowe wyglądem nawiązywały do dziedzińców honorowych pełniących funkcję użytkowo-reprezentacyjną. Dzisiaj role placów nieco się zmieniły przez zmotoryzowanie społeczeństwa, jednak pierwsze wyjście z dworca na plac kształtuje w nas odbiór danego miasta. Być może większość z nas liczyła na renowację budynku dworca w stylu przedwojennym. Istotną przyczyną, dlaczego gmach dworca nie zostanie przywrócony do stylu renesansowego, jest fakt, że dokumentacja techniczna budynku zaginęła, a dokumentacja fotograficzna jest niepełna, szczególnie z wnętrza budynku. Koszt całej inwestycji ma wynieść 74 miliony złotych.